I dzisiaj otworzymy sobie paczkę, pudełko.
<laughs> Tak.
No przecież jesteś.
No.
No, i jest ze mną moja koleżanka. Tu jest jej ręka, tu jest moja ręka, tu jest kot, nie mój. E, dobra, więc
<laughs> Ty pilnotek chciałaś to otworzyć.
nożyczki mam. I to jest nasza broń główna, żeby się do tego dostać.
Jak to się...
Wow. O matko. Dobra, więc tutaj macie, jak moja koleżanka trzyma tą paczkę. Może, może koleżanka się trochę odezwie.
<laughs> Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Dobra, ja tu rachu ciachu i po strachu. I się do tego dobrać.
Ja pierdolę. Wiesz...
Dobra, obcinamy karton. Ale co?
Kartonik.
Jeszcze jedna warstwa kartonu.
Tak!
Ale źli ludzie.
Eko! Życie, eko.
Więcej kartonu. Dobra, więc mamy tutaj pakunki.
Dobra. Tak.
Mam nadzieję, że wszystko wysłali. Pierwsze mamy taki kokon.
Masz.
Yy, to jest dla Pauliny.
Czekaj, to jest moje. A nie widziała, to jest takie, jest takie duże.
No.
To.
Czekaj. Tutaj mamy drabinkę.
No.
Wow, nie wiedziałam, że ona będzie taka duża.
No nie było mniejszej.
No, ale super.
To to jest dwadzieścia cztery.
Cool. Dobra, więc mamy drabinkę, ona wygląda tak. Nie wiem, ile kosztowała.
Tak. Ale most. Kik.
Ale ku... jaki on jest duży w ogóle.
<laughs>
Most. Dobra, on będzie dla Mysia, bo to jest ten mój, ty też zamówiłaś sobie mostek.
Tak. Poczekaj.
Dobra.
Nie, ja nie, nie zrobiłam sobie, bo nie, nie.
E, tu jest to mm, takie coś.
To jest dla, dla ciebie.
O, to dla mnie?
A, tak.
No fajnie. Tutaj nawet nie wiem, co to jest, <laughs> więc to jest ta mieszanka Lidii Farm. A tam co było?
Tak.
A, gryzaczki.
To, zacznij.
Dobra, tam mm, takie gryzaczki kminowe. To kminowe chyba były moje, więc wezmę.
No. <laughs>
I jest! <laughs> Dobra. X D, dobra.
Zbyt.
Będzie dla myszek.
<laughs> Nawet chomik z myszki by się tak... I moje.
I unboxing tego super, super, super rzecza.
Tego, tego, w sensie hamaka. Czekaj.
Robimy tego unboxing jeszcze.
<laughs>
I próbujemy to złożyć. O Jezu! Ale to jest duże w ogóle.
Wow, nie spodziewałam się akurat tego.
Wow. Czekaj, jak to...
Ja pier...
A, to jest już zrobione. O, to jest też taki hamaczek.
No. Tak.
Jak się wiesza.
No, no ja to muszę dla myszek.
Nie z drugiej strony, albo nie, bo ty nie masz rąk. No, więc jest takie coś.
No.
Takie coś. To jest taki hamaczek też.
No. Dla myszek idealny, myślę.
Ale fajnie. A on ile kosztował?
trzydzieści dwa złote.
A, dobra. To masz. Twoje przecież.
No.
Dobra, więc to by było na tyle. Ja mam oczywiście do zabawy karton, bo e, kot
Kot polazł.
Felix.
Felix jest w kuchni. Je, je śniadanko. Znaczy obiad, obiad.
Kurde. To Za to wszystko wyszło pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt złotych.
dziewięć. Z dostawą.
No, dobra, więc wszystko. I mam takie piękne rzeczy, taki... Jezu, to jest ogromne. <laughs> Ja nie wiedziałam, że to będzie takie duże. No.
Ja to, to kosztowało dwanaście złotych. To serio.
Co ja, co, co to takie tanie?
No, no wybrałaś sobie takie coś.
Nie, ja się właśnie dziwię. Co to takie tanie za takie, za taki kawał drewna. Um,
A nie myślałam, że to będzie takie malusie, takie miniaturka normalnie.
też.
Ale ten kokos, nie, ja myślałam, że to będzie mniejsze niż ten kokos, nie?
I taki mostek dla, dla gryzoni taki, taki, o, piękny.
To jest gniazdo. Mostek, no.
No, i jeszcze tutaj taki piękny hamaczek, który zresztą przed chwilą pokazywałam, ale myślę, że myszki od Pauliny się będą fajnie na tym bawić.
Tak.
I karton kolejny do zabawy dla mnie.
Idealnie.
Jestem taka bogata przez te kartony. Wow, w ogóle kartony. Och, kocham.
Oj, ja nie mogę.
A tutaj mamy nawet taki piękny kolejny dla chomika.
Nie, ej, patrz.
On wygląda dosłownie jak mój tiramisu, tylko no on jest trochę... Chyba wiemy, kto to jest tiramisu. Dobra, a taki ten i to jest taki kokonek dla myszek.
Tak.
No więc spoko.
No.
Felix, chodź tu. Masz karton też? Do zabawy. Dziękuję. O. Felix. Felix. Chciałyśmy podziękować za oglądanie. Jak to były włosy Pauliny?
Ja pierdzielę. Nie było. Okej.
Ej. No, ale w każdym bądź razie dzięki wam za...
Oglądanie i...
<laughs> Jeśli wam się podobało, to zostawcie lajka w górę i suba. Jest, jest, tak. Wanna dla kota. Dobra, ale już. Bye bye. I co? No to pa!